Czy kierujący jadący lewym pasem ruchu ciągnikiem siodłowym z cysterną ma obowiązek już w tym miejscu umożliwić pojazdowi jadącemu przed tobą zmianę pasa ruchu na sąsiedni? Odpowiedź nie. Czy za chwilę będzie dawany sygnał zakazujący wjazdu? Odpowiedź tak. Czy zakaz określony tym znakiem obowiązuje cię do najbliższego skrzyżowania? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić na skrzyżowaniu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wjeżdżasz na autostradę? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak oznacza koniec autostrady? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wjeżdżając do tunelu musisz utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż sto metrów? Odpowiedź nie. Czy ten sygnał świetlny oznacza, że przy skręcaniu w lewo nie występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wyprzedzanie rowerzysty jest zabronione? Odpowiedź nie. Zamierzasz jechać na wprost, a kierujący pojazdem, jadącym z naprzeciwka, chce skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu możesz zawrócić z lewego pasa ruchu? Odpowiedź tak. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno ci skręcić w prawo na tym skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany o wyznaczonym na drodze przejściu dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy masz prawo zatrzymać swój pojazd na prawym poboczu tej drogi? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci jeszcze skręcić w prawo? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji jesteś obowiązany do upewnienia się, czy nie nadjeżdża tramwaj?
Odpowiedź tak. Czy na tym skrzyżowaniu zatrzymanie pojazdu powinno nastąpić przed znakiem stop? Odpowiedź nie. Czy zjeżdżając z drogi publicznej na parking włączasz się do ruchu? Odpowiedź nie. Czy ten znak poziomy wyznacza miejsce zatrzymania się jedynie w sytuacji, kiedy drogą poprzeczną nadjeżdża pojazd? Odpowiedź nie. Jaki może być skutek niewyważenia kół jezdnych w pojeździe? Zblokowanie kół jezdnych. Zwiększenie okresu eksploatacji opony. Nierównomierne zużycie bieżnika opony. Odpowiedź C. Nierównomierne zużycie bieżnika opony. Czy masz prawo kierować samochodem osobowym, posiadając prawo jazdy, którego termin ważności upłynął? Tak, przez siedem dni po upływie terminu ważności. Tak, przez czternaście dni po upływie terminu ważności. Nie. Odpowiedź C. Nie. W której fazie intensywnego deszczu jezdnia asfaltowa jest najbardziej śliska? Początkowej. Środkowej. Końcowej. Odpowiedź A. Początkowej. Którą z wymienionych czynności powinieneś wykonać, aby płynnie ruszyć z miejsca? Stopniowo zwalniać pedał sprzęgła. Gwałtownie zwolnić pedał sprzęgła. Najpierw znacznie zwiększyć obroty silnika, następnie szybko zwolnić pedał sprzęgła. Odpowiedź A. Stopniowo zwalniać pedał sprzęgła. W jaki sposób prędkość pojazdu wpływa na pole widzenia kierowcy? Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zmniejsza się. Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zwiększa się. Nie ma wpływu. Odpowiedź A. Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zmniejsza się. Kiedy masz obowiązek przełączyć światła drogowe na światła mijania? Zawsze, gdy widzisz pojazd poprzedzający. Zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia kierującego pojazdem poprzedzającym. Zawsze, gdy widzisz pojedynczego pieszego na jezdni. Odpowiedź B. Zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia kierującego pojazdem poprzedzającym.
W jaki sposób wolno Ci przewozić ładunek w przyczepie ciągniętej przez samochód osobowy? Ładunek może zasłaniać niektóre światła przyczepy. Ładunek nie może naruszać stateczności pojazdu. Ładunek nie musi być zabezpieczony przed zmianą położenia. Odpowiedź B. Ładunek nie może naruszać stateczności pojazdu. Jaki jest właściwy sposób przewożenia noworodka samochodem osobowym? W dowolnym nosidełku, jeśli jest przypięte pasami bezpieczeństwa. W odpowiednim dla noworodka foteliku ochronnym. Na kolanach osoby dorosłej z zapiętymi pasami bezpieczeństwa. Odpowiedź B. W odpowiednim dla noworodka foteliku ochronnym. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Krajowe prawo jazdy. Inny dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem niż wydane w kraju prawo jazdy. Świadectwo kwalifikacji. Odpowiedź B. Inny dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem niż wydane w kraju prawo jazdy. Kierujesz samochodem. Jak powinieneś się zachować w czasie wymijania pojazdu nocą? Patrzeć prosto w reflektory pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka. Zmienić światła mijania na drogowe. Patrzeć w prawo od źródła światła pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka i wypatrywać tam ewentualnej przeszkody. Odpowiedź C. Patrzeć w prawo od źródła światła pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka i wypatrywać tam ewentualnej przeszkody. Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne światła przeciwmgłowe? Gdy widoczność wzrośnie do trzydziestu metrów. Gdy widoczność wzrośnie do czterdziestu metrów. Gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów. Odpowiedź C. Gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów. Jak utrzymasz właściwy tor jazdy, gdy poruszasz się drogą ekspresową w gęstej mgle? Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. Obserwując znaki pionowe. Obserwując wskazania nawigacji satelitarnej. Odpowiedź A. Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu.